Barokowy koncept na utwór literacki jest równie szokujący jak miejsce, w którym zdecydowałam się właściwie go omawiać. Nie bez powodu znalazłam się w obecnym miejscu, ponieważ jak zauważycie, rośnie tutaj bardzo dużo jemioły. A w powszechnym przekonaniu pocałunek pod jemiołą jest symbolem wiecznej miłości. Sonet do trupa jest utworem o miłości, ale o miłości nieszczęśliwej. Zauważcie, że podmiot liryczny, czyli ów nieszczęsny zakochany, bardzo często zestawia swoją sytuację z sytuacją, w jakiej znalazł się nieboszczyk. Mówiliśmy już o tym na poprzedniej naszej lekcji. Jednak porównanie się do trupa jest tutaj tylko i wyłącznie związane z barokowym konceptem, a zatem sposobem na to, aby zaszokować czytelnika nie tylko treścią utworu, ale również jego budową. W sonecie Jana Andrzeja Morsztyna mamy dwie płaszczyzny znaczeniowe. Pierwsza to płaszczyzna dosłowna, ta, która mówi o stanie, w jakim znalazł się zakochany. Druga płaszczyzna to płaszczyzna przenośna, a zatem porównywanie tego stanu do stanu, w jakim znalazł się nieboszczyk. Przeczytajmy fragment. Leżysz zabity i jam też zabity. Ty strzałą śmierci, ja strzałą miłości. Ty krwie, ja w sobie nie mam rumianości. Ty jawne świece, ja mam płomień skryty. Widzimy zatem, że sytuacja nieszczęśliwie zakochanego i sytuacja umarłego jest zbieżna. W czasie swojej pozornej rozmowy z trupem podmiot liryczny stwierdza, że wprawdzie trup został trafiony strzałą śmierci, a on został trafiony strzałą miłości. Można więc powiedzieć, że ta nieszczęśliwa miłość pozbawiła go życia. W dalszym ciągu podmiot liryczny kontynuuje. Stwierdza, że trup nie ma już w sobie krwi, jest blady, martwy, nieżywy. Natomiast on również nie ma w sobie rumianości. Moglibyśmy to zinterpretować jako symbol życia, werwy, energii. Świece, które otaczają katafalk, podmiot liryczny zestawia z płomieniem w jego sercu. Zaś mrok, w którym zanurza się ciało zmarłego, podmiot liryczny zestawia z obłędem, w jakim przyszło mu funkcjonować. Bo przecież, jak powiedział kiedyś Platon, miłość jest rodzajem łagodnej choroby psychicznej. Fragment.
Kicia. <laughs> Tyś na twarz suknem żałobnym nakryty, jam zawarł zmysły w okropnej ciemności, ty masz związane ręce, ja wolności zbywszy, mam rozum łańcuchem powity. Oczywiście niewola rozmówcy, czyli <laughs> trupa, wcale nie jest związana z faktem, że jego ręce są w jakiś sposób unieruchomione za pomocą węzłów czy, czy kajdan. Chodzi o to, że nieboszczyk miał z reguły związane ręce po prostu poprzez takie ułożenie, splecione. Z pewnością o tym wiecie. Ale to nie przeszkadza podmiotowi lirycznemu porównywać tego splotu rąk do własnego związanego jestestwa, związanego z powodu niemożności działania, funkcjonowania i normalnego życia. A winowajcą jest jakaś ukochana osoba. Przez dwie pierwsze zwrotki mieliśmy do czynienia z mową o podobieństwach pomiędzy zakochanym a trupem. Tymczasem już w trzeciej zwrotce zaczyna się mowa o rozbieżnościach. Posłuchajmy. Ty jednak milczysz, a mój język kwili. Ty nic nie czujesz, ja cierpię ból srodze. Tyś jak lód, a jam w piekielnej trwodze. Trup milczy, nie odzywa się, nie odczuwa cierpienia. Jest zimny, jego ciało jest zastygłe. Tymczasem podmiot liryczny mówi wyraźnie, że kwili, czyli można powiedzieć rozpacza z powodu nieszczęśliwej miłości. A w jego sercu jest burza, ogień i burza. Mało tego, nieszczęśliwy kochanek jest po prostu bezsilny wobec uczucia, które nim zawładnęło, a potwierdza to w ostatniej zwrotce sonetu. Ty się rozsypiesz prochem w małej chwili, ja się nie mogę, stawszy się żywiołem wiecznym mych ogniów, rozsypać popiołem. Ciało trupa ostatecznie rozsypie się w proch. Wiadomo, z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Ale ciało ukochanego, zakochanego mężczyzny jest żywiołem wiecznych ogniów. Odczuwa niesamowitą pasję i pożądanie. I nagle te porównania, te zestawienia doprowadzają do zaskakującej konkluzji. Otóż zakochany, czyli bohater liryczny, stwierdza, że znajduje się w gorszej sytuacji niż nieboszczyk. Można zatem powiedzieć, że cierpienia nieszczęśliwego kochanka zostały tutaj poddane pewnemu stylistycznemu zabiegowi. Poloniści nazywają to hiperbolizacją, a więc zwyczajnie metaforą, w której ktoś, jakbyście to ujęli, przesadza.
Pierwszą lekcję na temat analizy i interpretacji utworu poetyckiego zakończyliśmy, ale nadal możemy pozostać w temacie szoku, zwłaszcza szoku, który ja przeżyłam, czytając pewien artykuł w piśmie poświęconym młodzieży, zwłaszcza tej młodzieży, która w przyszłym roku przystąpi do egzaminu maturalnego. Zapraszam na moją kolejną lekcję.